Bogusława Małek, dyrektor S P trzynaście, jednej z najbardziej zasłużonych dla Raciborza szkół, bo się okazuje, że w tym roku będzie trzynastka świętowała. Proszę opowiedzieć właśnie o...
Jubileusz sześćdziesięciolecia.
Yy, I nawet miało być tak, że to dzisiaj miała być ta uroczystość już, ale woleliście Państwo podkreślić ją później.
Zgadza się, zgadza się. Woleliśmy podkreślić rangę tej imprezy. W związku z tym chciałam właśnie już zakomunikować, że jubileusz będzie obchodzony czternastego października. Będzie połączony z miejską uroczystością Dnia y, Nauczyciela. Odbędzie się w Domu Kultury Strzecha w Raciborzu o godzinie dwunastej. Będzie to duża impreza taka środowiskowa, w której wezmą udział oczywiście oprócz władz, myślę, że zaszczyci nas obecnością kurator oświaty, posłowie, radni Rady Miasta, byli dyrektorzy placówki, emerytowani pracownicy i nauczyciele naszej szkoły, a jest ich bardzo wielu jeszcze żyjących i na pewno chętnie odwiedzą nas i porozmawiamy sobie o dawnych czasach. Jak również pracownicy teraz szkoły, rodzice, uczniowie, absolwenci. Także ja mówię, dosyć spora impreza szykuje się czternastego października.
Pani Bogusiu, wprowadza Pani szkołę właśnie w ten rok jubileuszowy. Pani już tam w tej szkole niejedno przeżyła, bo te ostatnie lata to są takie karuzela wrażeń.
Zgadza się.
Pandemia, teraz wojna, Ukraińcy, uchodźcy.
Mhm, mhm.
Nie, to są takie małe rzeczy, które cały czas zmieniają tą szkołę. Z jakimi odczuciami Pani wchodzi właśnie w ten rok? Z jednej strony świętowania, ale z drugiej strony też takich wyzwań, bo nowe warunki przychodzą. Też się mówi, że nauczyciele nie wiadomo, czy będą pracować tak, jak chcieliby pracować, bo szykują się jakieś akcje protestacyjne, znowu może powrócić to, co już też Pani doświadczyła, jeżeli chodzi o kadry. Więc jak to z Pani perspektywy dyrektora szkoły, niełatwej roboty, trochę już Pani tą dyrektorską teczkę nosi, wygląda?
No, powiem tak. Jestem dyrektorem już dwudziesty siódmy rok. Jestem chyba już najdłużej urzędującym dyrektorem.
Praktycznie połowa życia szkoły.
Tak jest, w Raciborzu. Ja już traktuję trzynastkę jak swój dom.
Na pewno.
Naszych nauczycieli mamy tak zintegrowane grono, zżyte, że ja sobie nie wyobrażam, żeby coś się wydarzyło, żeby szkoła nie funkcjonowała tak dobrze, jak funkcjonuje. Fakt, zaskakuje nas wiele rzeczy. Na przykład dzisiaj rano inauguracja roku szkolnego. Tutaj w naszej dzielnicy nie było prądu.
No.
Musieliśmy sobie poradzić. Także zaskakują nas pewne sytuacje. Teraz dużym wyzwaniem są uczniowie z Ukrainy. Mamy bardzo dużo uczniów z Ukrainy, ale zatrudniam też pracowników. Mam i w kuchni, i jako pracownik obsługi mam zatrudnione panie z Ukrainy, które wspomagają nas chociażby to, że na przykład w kontaktach z uczniami, żeby przetłumaczyć pewne rzeczy. A postawa moich nauczycieli, ja myślę, że to są tak osoby Które są w tym zawodzie z powołania, że wiedzą, jaka jest sytuacja i owszem, akcja protestacyjna, która się zaczęła dzisiaj, to jest w celu tak poinformowania rodziców, ale no czekamy na jakieś rozsądne działania władz oświatowych w tej materii. Tyle czekamy, ja myślę, że się doczekamy. Mam taką nadzieję.
To jeszcze ostatnie, jakiego prezentu o trzynastka by oczekiwała na te sześćdziesiąte urodziny? Mówimy o jakiejś inwestycji, o czymś, co jest potrzebne szkole, jeżeli chodzi o jej funkcjonowanie. Czy jest taki jeszcze, jest, jest taka potrzeba, czy jest skończona lista potrzeb?
Czy y, zawsze są jakieś potrzeby. Ja mówię, ja tą szkołę dosłownie <laughs> zrobiłam na nowo. Ja się śmieję, że ta, imię, ta szkoła już nie powinna być imieniem Stanisława Staszica, tylko bo za chwilę Bogusławy Małek, bo mówię, faktycznie y, zmieniłam tą szkołę całkowicie. Y, ciągle są jakieś potrzeby, bo jesteśmy w centrum, więc mamy takie liczne tam chociażby dewastacje w czasie wakacji. Natomiast naszą bolączką jest jednak słaby internet. Przez to, że jesteśmy otoczeni przez kamienice tutaj w środku, zasięg tego internetu mamy y, słaby, więc to jest taką naszą bolączką. Marzyłaby mi się też fotowoltaika na dachu. To jest dach part- płaski, więc jak najbardziej takie panele fotowoltaiczne byłyby świetnym rozwiązaniem. Ja już kiedyś myślałam o tym przed remontem placówki, żeby właśnie wejść w, w to. Nie było wtedy jakoś mody na to. Natomiast teraz chciałabym jeszcze, aby nasza szkoła właśnie miała panele fotowoltaiczne, żebyśmy wykorzystywali tą energię odnawialną. Natomiast remonty, remonty bieżące. My mamy już tak pięknie zrobioną szkołę z laboratorium przyszłości, teraz tego projektu, projektu Wysoka Jakość Edukacji, że nic tylko się pochwalić, a mamy czym.
Dzięki pani.
Dziękuję.